Ja się czuję dosyć komfortowo na planie zdjęciowym ze względu na to, że mam w tym doświadczenie po drugiej stronie kamery i tak naprawdę po prostu byłam ładniejsza <laughs> niż zazwyczaj. Mi bardzo na nich zależało, ponieważ to są super, naprawdę super ludzie, super dzieciaki z wielkim sercem, z fajnym poczuciem humoru. I zależało mi na tym, żebym mogła pomóc im odnaleźć siebie, żeby pomóc im odnaleźć tą drugą stronę, tą drugą twarz, tak można powiedzieć. I zdecydowanie bardziej ich wspierałam, aniżeli ganiłam. Tak mi się wydaje, ale to zobaczymy, jak obejrzymy. <laughs> Może mi się tak tylko wydawać. Ja już się nauczyłam jednej rzeczy. Jak zawsze, jak pracowałam jako reporter, jak pracowałam jako wydawca, to jest jedna rzecz, że raczej trzymasz ten dystans. Kolegujesz się, zawiązujesz znajomości bliskie, ale to nie przychodzi nigdy na ten kolejny etap, etap przyjaźni. Nie wiem, czy to jest kwestia blokady w głowie, czy to jest kwestia tego, że po prostu tak mam, jestem do tego przyzwyczajona, bo po prostu po tej drugiej stronie kamery trochę nie wypada.